Witajcie moi mili, z tej strony tarocistka Vinaya i dzisiaj witam wszystkie zodiakalne byczki. Przychodzę do Was z horoskopem na miesiąc grudzień, na ostatni miesiąc tego roku. Podglądamy, czego jeszcze możemy się w tym miesiącu spodziewać, moje drogie byczki. Dobrze. Słuchajcie, dzisiaj troszkę inna forma horoskopu niż miesiąc temu, więc dzielimy sobie ten horoskop na trzy takie sekcje: związki, single i praca. Mam nadzieję, że ta forma Wam się spodoba. Dajcie mi znać właśnie, czy dzięki temu wyciągniecie z tego więcej informacji i więcej przekazu. Dobrze, kochani, ja nie będę tutaj przedłużać, już tasuję karty. Bardzo Was proszę, jeżeli tu jesteście, jeśli mnie słuchacie, jeśli mnie oglądacie, dajcie znać, że jesteście, to znaczy cokolwiek, łapka w górę, komentarz, subskrypcja z dzwoneczkiem, będę bardzo wdzięczna. Ja zawsze będę powtarzać, ten kanał tworzę z Wami, to dzięki Wam tu jestem, bez Was mnie tutaj by nie było, zatem będę wdzięczna za każdy ślad Waszej obecności. Tak, bardzo mi dobrze, już nie przedłużam, już rozkładamy, przechodzimy do rozkładu, moje drogie byczki, i powtarzam jak mantrę. Horoskop jest to czytanie ogólne, nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować, zatem bierzemy co pasuje, odrzucamy co się kompletnie z nami, z Wami nie zgadza. Tak. Tak to się ładnie prezentuje. Jeszcze tylko wyciągniemy energię na ten miesiąc. Jaka energia będzie Was otaczać w tym miesiącu i w jaką będziecie płynąć. Ok, mamy piękny tutaj rozkład. Zaczynamy od energii, moi mili. Słuchajcie, moje drogie byczki, przed Wami taka energia, która pokazuje, że będziecie musieli się zmierzyć w tym miesiącu z wyborami, dosłownie. Może się pojawić takie mnóstwo okazji, opcji i wariantów i na coś trzeba będzie się w tym miesiącu zdecydować. Z tym, że wszystko będzie się wydawało takie atrakcyjne, takie kuszące, takie fajne, takie akurat potrzebne nam na już, na natychmiast i to się będzie wiązało z wieloma rozterkami, takim zastanawianiem się, takimi ciągłymi wątpliwościami, co dla Was będzie fajne i na co powinnam się zdecydować. To jest taka energia właśnie wyboru. I też powiem Wam, to jest energia marzeń, fantazji, więc możecie tu troszeczkę popłynąć sobie w jakiś świat iluzji takiego wyobrażeń na temat siebie, na temat swojego życia. Więc też tutaj troszeczkę malutka przestroga, co byście za bardzo się od tej ziemi nie oderwali. To też można w ten sposób czytać. I to jest też karta, która może pokazywać, że wy, byczki, będziecie w tym miesiącu bardzo wiele oczekiwać od innych, jak również od samych siebie. I możecie przez to być troszkę tacy może nie tyle trudni, ale może Wam to utrudniać takie swoje jestestwo w grudniu. Jednak powiem Wam, że ja tu dostrzegam, już patrząc na inne karty, że jednak ta energia będzie się wiązała z koniecznością dokonywania wyborów, trudnych wyborów. Tak? Dobrze, o, to jest taka energia. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Przechodzimy teraz do związków. Moi drodzy, jeśli chodzi o związki, to powiem wprost. Ja tu widzę dwie kobiety. I teraz tak. I obie bardzo atrakcyjne, dwie silne, fajne osobowości. I tak, jedna taka typowa domina, która dyktuje warunki, druga romantyczna, kochająca, czuła. No, wybór dosyć trudny. I teraz będę mówiła głównie do panów, więc moi drodzy panowie, bardzo możliwe, że do Was przypałęta się jakaś kobieta, taka, wiecie, ona będzie sobie tutaj Was kusić przy użyciu takich fajnych kobiecych sztuczek, taka wiecie, kokietka level hard i trudno się będzie jej oprzeć, prawda? Będzie tutaj chciała tak troszeczkę Wami zawładnąć, zdobyć Was też różnymi metodami, podejmie się wszystkich metod, więc będziecie musieli tutaj tej kobiecie albo się opierać, albo chociaż będzie trudno, zatem tu panowie uważajcie na tą kobietę. Wiecie, ja często, już z doświadczenia wiem, mi się to nieraz sprawdziło, w tej karcie ja widzę bardzo często kobietę z przeszłości, czyli krótko mówiąc ex-partnerkę. Więc tutaj może być też taka informacja, że może się pojawić właśnie była partnerka, która, ja nie wiem dlaczego, po co, ale sobie nagle przypomina o Was, przychodzi, sieje zamęt, robi jakieś afery, nie wiadomo co jeszcze, bo sobie przypomniała, że coś tam w przeszłości jeszcze było niedogadane, albo nagle sobie przypomniała, że ona Was jednak chce, ona Was jednak kocha, potrzebuje. Więc to taka malutka przestroga. Moje drogie panie, teraz zwracam się do Was. Jeżeli właśnie zauważycie, że gdzieś coś się z tym Waszym panem dzieje, to troszeczkę miejcie się na baczności, bo ta kobieta prawdopodobnie jakaś tutaj się faktycznie przypałęta. Ja tu już nie mówię, że Wy będziecie musiały tutaj inwigilować jakoś swoich partnerów. Nie, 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 absolutnie tego nie robimy. Jednak baczność, taka obserwacja, co tutaj się wydarza u tych Waszych panów. Dobrze, tu jest jeszcze taka historia, moi drodzy. Teraz zwracam się raczej do kobiet. To może być też taka historia, chociaż wiecie co, do panów też. Może być tak, że w waszych związkach będzie taki malutki problem. Może nie problem, ale to jest tak, że to jest pokazane w ten sposób, że wy kochacie tego swojego partnera lub partnerkę, ale tak jakby Wam brakowało w tym związku takiego ognia, że ktoś tutaj taki jest romantyczny, fajny, ułożony, delikatny, a Wam brakuje, żeby ta wasza partner lub partnerka była takie bardziej zdecydowana, bardziej właśnie umiała podejmować decyzje. Tak na tej zasadzie i będziecie tak sobie tutaj balansować właśnie pomiędzy tym, że tu jest niby fajnie, my tutaj się kochamy, ale brakuje jakiegoś takiego jaja dosłownie w tym związku, więc to tak może tutaj wyglądać. Słuchajcie, rada na tą sytuację jest tak fajna, że ją naprawdę powiem tak, jak ja to widzę i nie będę tutaj się nad tym rozdrabniać. Skupcie się przede wszystkim na uczuciach, na miłości. To jest Wam, moje drogie byczki, potrzebne. Wy tutaj nie szukajcie żadnych innych osób, nie szukajcie jakichś tam, tak jak już mówiłam, decydowania i takiego jaja. Dokładnie, tylko skupcie się na uczuciach, na emocjach. To jest w tej chwili dla Was najważniejsze. Wybieramy miłość, a nie to, co kusi gdzieś po boku. Dosłownie tak, moje drogie byczki. Dobrze. Teraz przechodzimy do singli. Moi drodzy, jeśli chodzi o Was single, to powiem tak, powiem wprost. Stara miłość nie rdzewieje, dosłownie. Być może jest jakiś byczek wśród Was, który ostatnio sobie wraca wspomnieniami do swojego jakiegoś byłego partnera lub do jakiejś miłości, którą kiedyś do kogoś żywił. I teraz tak sobie chodzicie, zastanawiacie się, czy się odezwać, czy się nie odezwać. Być może ta osoba też pojawia się w Waszym życiu. Gdzieś tam spotkaliście ją na ulicy, gdzieś tam oglądając tego Facebooka, Instagrama czy inne TikToki, zobaczyliście zdjęcie tej osoby i powróciły wspomnienia. Być może nawet odrodziły się te takie fajne uczucia. Możliwe, że to jest osoba spod znaku panny, więc jeżeli macie taką, to wiele wskazuje właśnie, że ten Wasz była miłość, bo ja nie jestem w stanie powiedzieć, czy byliście w związku z tą osobą, czy nie, jednak właśnie wiele wskazuje, że wracacie wspomnieniami do tej osoby i się zastanawiacie, oj, oj, by mi się tutaj statyw przewrócił, i się zastanawiacie właśnie nad tym, czy się odezwać, czy się nie odezwać, czy tam wracać. Drugi przekaz dla Was, single, jest taki, że prawdopodobnie albo macie, albo pojawia się w grudniu dwie osoby, dwie opcje do wyboru i się zastanawiacie właśnie, z którą z tych osób być. Może też tak to wyglądać. Słuchajcie, tu jednak karty pokazują, że Jednak ktoś decyduje się na samotność. Prawdopodobnie tamta druga osoba lub Wy także. Jednak decydujecie się poczekać, przemyśleć, przeanalizować. Jeszcze nie teraz, moi drodzy. Kochani, ja Wam powiem, ja robię teraz horoskopy na ten grudzień i zauważyłam, że właśnie większość znaków, jeśli chodzi o single, ten grudzień jednak decyduje się pozostać sam. Prawdopodobnie perspektywa zbliżającego się nowego roku pokazuje, że Wy wszyscy teraz jednak zamykacie ten stary rok w samotności, po to chyba, żeby właśnie w nowym roku zacząć działać, szukać sobie miłości i to jest bardzo fajne. U Was to tak samo się także przedstawia. Tu się naprawdę, ktoś tutaj się wycofuje, także jeżeli macie właśnie jakieś tam opcje do wyboru, jeżeli właśnie wracacie wspomnieniami do jakiejś osoby, to prawdopodobnie Wy się wycofujecie lub wycofują się te osoby, ta osoba z przeszłości, prawda? I tutaj rada, kochani, dla Was to jest przede wszystkim taka, że na razie to zostawcie. Zostawcie dosłownie wszelkie niezdrowe układy, wszelkie właśnie decyzje na razie warto odłożyć na później. Ja wiem, to może czasami zaboleć, to trzeba będzie czasami wypłakać, oczyścić właśnie duszę, serce z tych wspomnień, z tych uczuć, z tego wszystkiego, ale na razie to zostawcie. Jednak faktycznie ten ostatni miesiąc roku spędźcie raczej z rodziną, cieszcie się świętami, skupcie się na sobie, tak jak tu karta właśnie pokazuje, i dopiero w nowy rok wkraczamy i szukamy miłości, moi kochani. Dobrze. Mamy byczki, single i mamy pracę, kochani. Jak zauważyliście tutaj właśnie, to tutaj się świetnie manifestuje ta energia wyborów ciągłych, prawda? Więc tutaj przed Wami trochę wyborów. Kochani, i teraz praca. I powiem Wam, że to jest jedyny aspekt życia u byczków, kiedy się nic nie dzieje, kiedy jest wszystko w porządku, kiedy się nie musicie nad niczym zastanawiać, nad niczym, jak to się mówi, siedzieć i zastanawiać się, co wybrać. Nie, tu się nic nie dzieje. Pełna stabilizacja, pełne bezpieczeństwo w pracy i pełne zadowolenie też. Tu jest też pokazane, że może się pojawić w pracy jakaś kobieta, która może Wam przynieść jakąś pomoc, także finansową jak najbardziej. Może się pojawić kobieta, która z jakąś propozycją pracy do Was przyjdzie i to będzie taka kobieta, która będzie miała fajny wpływ też w pracy u Was. Tu też może być znak, że w grudniu kobiety, byczki, bo to także jest właśnie karta żywiołu ziemi, a byczki wiadomo są ziemskim znakiem, może też pokazywać, że właśnie to kobieta byczek w grudniu może się spodziewać być może jakiejś premii, która bardzo tutaj podreperuje domowy budżet, który oczywiście na święta się jak najbardziej przyda, wiadomo, prezenty i tak dalej. Także bardzo fajna zapowiedź. Kochani, rada na pracę, no cóż, no jeżeli tu jest wszystko w porządku, wszystko nic się nie dzieje, jest taka króciutka. Trzymajcie się tego, co macie, pracujcie, bo sukces przed Wami, jak najbardziej. <laughs> Także tak, nie będziemy się tutaj za bardzo rozdrabniać w tej radzie i w pracy. Także w pracy, moi kochani, spokojnie, stabilnie, bezpiecznie. Gorzej troszeczkę w tych związkach i u tych singli, ale tutaj jest pokazane, że wszystko jak najbardziej się fajnie ułoży. Jak to? Los w Waszych rękach, wybór w Waszych rękach. Wybieramy to, co nam służy, odrzucamy to, co nam kompletnie nie służy. Pamiętajcie, moi mili. Bardzo fajne też czytanie dla Was. Moi mili, mam nadzieję, że Wam się to czytanie podobało, że troszkę Wam oczywiście te karty tutaj pomogą w podejmowaniu tych decyzji, które przed Wami. Bierzemy oczywiście, mam nadzieję, że spełni się tylko to, co najlepsze z tego czytania. No i co, kochani, mamy już grudzień prawie, mamy święta, zatem, moi drodzy, życzę Wam takich fajnych, bezpiecznych świąt spędzonych w gronie najbliższych. Niech te święta będą piękne. Zamykamy ten rok oczywiście domykaniem wszelkich niezałatwionych spraw, po to, żeby wkroczyć w nowy rok właśnie z nową siłą, z nową energią, żeby to nasze życie dalej doskonalić. Oczywiście ja nigdzie nie uciekam, będę tutaj bardzo chętnie, będę dla Was dalej nagrywać horoskopy, wszelkie przesłania. Mam nadzieję, że będą Wam te czytania pomagać, moi kochani. Życzę Wam wszystkiego dobrego, niech Wasze życie się jak najpiękniej układa. Tymczasem żegnam się grzecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!